Cześć widzowie, z tej strony oczywiście GR Marchocice. Zapytacie się, co tam u mnie? No pracuję się i co mam powiedzieć? Na dwie zmiany się pracuje bez przerwy, dlatego już jest, no, staram się dla was coś tam, zawsze coś nagrać, jak mam drugą zmianę, nie zawsze to wychodzi, bo wiecie, ja też lubię, śpię o 10, dzisiaj trochę, żebym przedobrzył, ale no cóż. No, co będziemy robić ogólnie? Miał 30 miała z rozsiewaczem jeździć. Szter skończył dopiero orkę. Jeszcze nie skończył, no ale nie skończyliśmy jeszcze orki. Nie skończyliśmy. Jeszcze został nam kawałek. Ale to no na razie Steyr niech zostaje w polu. Ja sobie wezmę Renię. Gdzie mamy ten? Nie mogło zostać w polu. Jak w polu? W polu została? Jak? Jak w polu rozsiewacz mógł zostać? Nie rozumiem. Tu nigdzie nie ma. Tu nie ma. To też nie ma. Tu gdzie ja żem go położył? Aha. Tam stoi RCW. Zapytacie, mogłeś byś to 30 zrobić. Zeszło mi bardzo dużo czasu nad tym by zeszło. I nie byłoby tak fajnie. Bo wiecie, muszę to szybko zrobić. Dzisiaj macie z rozsiewania wapna odcinek. Nie wiem, czy wam się tam będzie takie coś podobać. O. O. Także zobaczycie. Wszędzie będzie dawano wapno.
Także widzicie, tak to wygląda sytuacja. Krótki odcinek dla was dzisiaj chcę nagrać. Lecimy oczywiście. <clears throat> Lecimy po 2000 widzowie subskrypcji. Pomóżcie, zróbcie wszystko, żebyśmy dobili 2000 i będzie fajnie. O kurde. No, bo ja wapno chcę. Dobra, idzie wapno. Także widzicie, widzowie. Także no. Także no. Co mogę więcej powiedzieć? A jak wygląda w realu sytuacja z moim gospodarstwem? Cały czas odkładam pieniądze. Bo chcę coś w końcu dokupić własnego. Myślę cały czas o powiększaniu się. Także widzicie. Optymalną dawkę dajemy oczywiście. Tak, dawka to jest 6, 5. Żeby to pole rozchwaścić, to jeszcze sporo, sporo. Pewnie pójdzie tych wszystkich big bagów. Także no. Tu będzie rzepaczyna.
Jedziemy na jak najwięcej. Także widzicie. Także widzicie, jak to wygląda. Nie wiem, musimy pomyśleć nad większym rozsiewaczem. Czy w ogóle będzie taki już jest dostępny, czy nie. Większy, no. To nie wypał. Jest. Albo tegoś. To on... Ciągnie, czekaj. 8. 16. Zobaczymy, widzowie. Kupiliśmy nowy rozsiewacz, największy. Bo wiecie, przy tylu hektarach to musimy mieć. Renia to trochę może być za mało. To się weźmie matkornik. Makornik ile ma koni? Setkę będzie. No. No makornikiem będziemy rozsiewać.
Tak. Machkornikiem będziemy rozsiewać. Także widzicie. Ciągnąć to może ciągnie, ale...
Wojtuś, cztery kromki?
Mhm. Ale przekrój na pół. Dobra? Także no. To ja tylko przyciągam, będę rozsiewał machkornikiem, bo silniejszy. Pustą to uciągniemy, rozsiejemy wapno, to może nie w dzisiejszym odcinku, ale trochę my rozsiali. Będzie trzeba pozwolić na lawecie wapno. Rozsieć tutaj te wszystkie kawałki. To by było dzisiaj na tyle, także łapkujcie, subskrybujcie kanał, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia.